Witamy w kolejnym odcinku Ucieczki. Wait, I forgot the second <laughs> word. Okay. Witamy o Oczenko. Okay. Witamy, uh, witamy w kolejnym odcinku Ucieczka do Raju. Peace!
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom and hope we'll meet again. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom and hope we'll meet again. Oh,
If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream. We will have a hello, she won't be da da dee ba dee life could be a dream. Da na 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 na, życie może być jak sen, jeśli tylko powiesz mi, że kochasz tylko mnie. O, siemanko. Tak. Dużo ludzi pyta, co z domem Alwina, a więc chyba przydałoby się to wyjaśnić. Przenosimy się właśnie tam. I tam Alwin i Angelika zaśpiewa wam piosenkę w Tagalogu. Pi! Pu!
Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. Kapayapaan.
Tam jest tyle ludzi za kamerą, że śmiesznie mi się gada. Tak jakbym do nich gadał, ale do kamery gadam. Okej, tak wygląda dom Alwina na tą chwilę. Wygląda to w sumie trochę jak rudera, ale jeszcze nie jest dokończone. No i musicie pamiętać, że wybudowaliśmy to jeszcze nie do końca, ale za sześćdziesiąt tysięcy peso, więc jest to pięć tysięcy złotych, więc nie ma co się spodziewać jakichś tutaj zamków i pałaców. Spoko, pokażemy wam jak, jak będzie dokończony cały, nie? Następnym razem. Myślę, że do końca roku powinien być. Tyle. Kolejne ujęcie gdzieś indziej. O.
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above.
Na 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 na. Tak wygląda mój dzień od ośmiu tygodni. Kurde, śmiać mi się chce, bo nagrałem pięciominutowe przemówienie i moja kamerzystka tak nagrała, że wszystko było rozmazane. Po prostu ostrość była źle ustawiona, nic nie było widać, więc muszę znowu nagrywać, a wiadomo, że te pierwsze razy są najlepsze. Chociaż niekoniecznie jeśli chodzi o seks. Ale dobra. Eee, Okej. Czyli cut, ujęcie trzecie. Siemanko, jeżeli... Co Boże. <laughs> Dobra. Wiedziałem, że pierwszy raz był najlepszy. Okej, czekaj, o czym miałem mówić? Aha. Jak zapewne wiecie, niektórzy, jakieś osiem tygodni, te, osiem tygodni temu miałem wypadek na skuterze, nie z mojej winy, nawaleni Filipińczycy. Opowiem historię tego wypadku i historię szamana, który mi pomagał w kolejnym odcinku. Dzisiaj w skrócie coś innego powiem. Tylko to, że właśnie dlaczego nie nagrywałem filmów od ośmiu tygodni. Miałem z, ma, ten film, który teraz widzicie, e, był zedytowany właśnie w dzień wypadku. To, co tam mister Anderson był z grupą na e, Apo Island, ta cała zajawka, to było... Skończyłem to edytować w dzień wypadku. No i w ten, miałem dograć jeszcze jakieś trzy minuty i ten film miał być już puszczony. To było osiem tygodni temu. osiem, dosłownie, dokładnie osiem tygodni temu miałem ten wypadek. Pokażę Wam za chwilę zdjęcia, są drastyczne, więc jak ktoś nie chce patrzeć, to niech nie patrzy. Pokażę Wam zdjęcie, które było zrobione pół godziny po wypadku i zdjęcie, które było zrobione od razu po tym, jak były szwy założone. Od dwóch tygodni mogę chodzić, powiedzmy, jak Frankenstein, sorry, jak zombie, albo Frankenstein, zombie Frankenstein. Mogę nogę już zgiąć aż tak, nawet trochę więcej wieczorem, jeżeli kilkadziesiąt razy w przeciągu dnia ją rozciągnę. Ale jest mega progres, bo jeszcze dwa tygodnie temu chodziłem na takiej nodze, czyli ona była całkowicie sztywna i nie mogłem więcej nagiąć, bo tutaj to było tak pozrastane, że, że po prostu się nie dało, ale codzienne robienie po kilkadziesiąt razy w tej we w te doprowadziło do tego, że mogę już nogę wygiąć aż tyle, te mięśnie słabo pracują, ale mniejsza o to, słuchajcie. Niesamowita historia jest taka, że pomógł uratować mi tą nogę, było zagrożenie amputacji przez chwilę, bo doszło do mega zakażenia, to już śmierdziało, wylewało się z tego mnóstwo ropy i dwie fajne historie są takie, że w tym czasie był polski lekarz, który pomógł mi bardzo, za to, za co dziękuję bardzo, Piotrek, tobie, ale tak naprawdę tą nogę uratował mi szaman, który przez półtora miesiąca przychodził tutaj codziennie dwa razy i ziołami zmieniał, zmieniał, oczyszczał to i przez i, i ziołami doprowadził tą nogę do, do porządku. W przeciągu trzech dni koniec y, y, ropienia i zakażenia. Ale o tym opowiem wam tą historię szamana, jak to wszystko wyglądało, powiem wam w kolejnym odcinku, bo jest niesamowita historia. Człowiek jest genialny. Poznałem go sześć tygodni temu, pomógł już wielu, no wielu, no sześciu osobom, około sześciu osobom, które tutaj jakiejś pomocy potrzebowały. Dużo ludzi, którzy przyjeżdżają na wyspę, są zainteresowani właśnie szamanizmem, naturalnymi metodami leczenia i tak dalej, więc fajnie po części, że ten wypadek się zdarzył, bo dzięki temu poznałem tego człowieka i dzięki temu teraz mam kontakt i będzie on pomagał ludziom, którzy do mnie przyjeżdżają. Okej. Wypadek nie z mojej winy niestety, też opowiem w kolejnym odcinku, jak to się dokładnie wydarzyło. Ostatnią rzeczą, jaką zrobiłem tego dnia, ja jadąc na motorze, to była wizyta w, u fryzjera. Przez te osiem tygodni zarosłem, tak jak widzicie, więc pierwszą rzeczą, którą zrobię znowu na motocyklu, to będzie wizyta u fryzjera, więc chcę zamknąć ten cykl taki zły. Ostatnia rzecz, wizyta u fryzjera, pierwsza rzecz na motorze teraz znowu będzie wizyta u fryzjera. Okej. Cut. Pozdrówka dla Andrzeja, który przyjechał chwilę po wypadku.
Cześć.
Ja wyjeżdżam w pierwszy dzień, jak ja mogę jeździć i nigdzie nie pojeździliśmy.
Następnym razem pojeździmy.
<laughs> Tak, dobra, no to właśnie, to tak, tak chodzę. Także jest nieźle. Okay. Pierwsza jazda. Oby bezwypadkowa. Zaraz odpalę tam. Troszeczkę mam traumę. <laughs> Yeah. Nogę już na tyle wyginam, że mogę na... Dobra, jadę. Peace, love and ecstasy. Jak wrócę z fryzjera, to wam się pokażę. Tak. Yeah. A. Jestem cały i zdrowy. Wróciłem z nową fryzurką, nowymi okularysami. Nawet mam nowe sandały, bo tamte zgubiłem w wypadku. Okej, także jestem cały i zdrowy. Cieszę się, że już jeżdżę pierwsze, e, pierwsze koty za płoty. Trochę boli noga, bo nie mogę jeszcze zginać całkowicie, a muszę ją zgiąć dosyć mocno, żeby wsadzić tam. Jessie widzę, że już ma taką minę skwa skwaszoną, że jest w takiej pozycji niewygodnej do nagrywania, bo się chowa tutaj w cieniu, bo na słońce nie wyjdzie, żeby mnie nagrać oczywiście, bo się opali. Także nie będę już truł. Wesołych świąt! Postaram się dzisiaj wrzucić ten filmik na Wigilię, żebyście mieli coś. Peace, kocham was. Ah.
Już od śmiechu zacząć.
Siema człowieki! My właśnie jesteśmy po naszej wigilijnej kolacji. Zjedliśmy pizzę z dziesięcioma składnikami plus ciasto i sos, co dało dwanaście.
Ha, ha, ha.
W związku z czym chcieliśmy wam wszystkim życzyć wesołych świąt!
Wesołych świąt!
A teraz przejdziemy do jedzenia papai.
Patologia.
Patologia.
<laughs>
Dobra, wystarczy, co?
Tak musiała sobie to zapisać Jessie, żeby się nauczyć, jak mówić. Witamy w kolejnym odcinku Ucieczka do Raju. Pi.